Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj sobie chciałem zagrać właśnie na Sega Mega Drive w Mega Turricana. Jest to gierka, w którą grywałem też na Amidze za dziecka. Spróbujemy, spróbujemy tutaj po prostu sił. Zobaczymy, czy, czy pamiętam jeszcze, co tutaj się robiło, jak tu się grało, jakie się bronie używało i tak dalej, i tak dalej, nie? No, jakość obrazu nie będzie lepsza z tego względu, że yy, podłączoną mam konsolę przez kabel antenowy, tak jak to kiedyś się podłączało, bez żadnych fajniejszych kabelków. Miałem po prostu sobie to nabyć, żeby móc podłączyć to przez jakieś lepsze wejście, ale jeszcze tego nie zrobiłem, bo póki co działa fajnie, mi to nie przeszkadza. No ale dobra, zaczynajmy. Zapraszam. A jeszcze was, właśnie wracając do tego Turricana. Turrican chyba na Amidze to będzie chyba trzecia część, a tu się nazywa Mega Turrican. No ale dobra. <clears throat> Czyli jesteśmy. Aha, tym się to robi. Dobra. Lecimy. A tamta, tamta, tamta broń była lepsza. Czyli ta zielona. Troszeczkę, troszeczkę są też inniejsze, inne te, te grafiki tutaj tych, tych broni, co wylatują, tych kuleczek. Ale w niczym to nie przeszkadza. I teraz nie wiem, czy, czy na Amidze jest lepiej, czy na Sedze. Ale można by było powiedzieć, że tu i tu jest ładnie. Naprawdę, grywało się w to dużo. Aha, teraz trzeba by było użyć tego czegoś, żeby się tutaj przedostać. Jestem tylko ciekawy, jak się robi właśnie tą... Yy... No, nie do końca mi o to chodziło. Dobra, zginął. Przecież ja tu mam jakąś swoją energię. Właśnie tu się jakoś robi te wybuchy, tylko tym nie. Hmm. To mam trzy takie moce, że po prostu wszystko znika. Robi się w jeden wielki wybuch. Dobra, czy ja tu nie mogę wejść?
Ja mogłem iść dołem też. Ale wydaje mi się chyba, że tutaj jest ładniej niż na Amidze. Chyba że nie zwracałem kiedyś uwagi. Jak tutaj wyjdzie ten wielki gnom. Trzeba będzie go tu zniszczyć. Ej, ty, wielki jeszczu... Wielki... Nie wiem, jak go nazwać nawet. Może jakieś dwa naraz się naciska albo coś. No bo jakby się używało tej mocy. No dobra, tutaj nie pójdziemy. Zbyt trudny to on nie był. Czyli do góry nie mogę strzelać. Nie wiem, czy tu jest sens. Może jak się naciśnie trzy naraz? Nie. Nie wiem, czy tu jest sens właśnie pójść tutaj. A. Nie no, sens jakiś był. Jest tu... Ach. Już ty, żuku. Jest troszeczkę tutaj zmieniona też muzyczka. No i gra się tu prościej niż na, na joysticku. No, wygląda to zacnie naprawdę. Ja na dół nie pojadę. Bym chciał... To jest jakieś nawiązanie do, do obcych, coś takiego, ale pełne skupienie.
Także można powiedzieć, że Sega to jest taka, taki odpowiednik yy, Amigi. W sumie tu są te same gry, co na Amigę. I nawet jest lepiej, powiem wam, bo nie trzeba tymi dyskietkami wachlować. Dobra, lecimy do góry. A rakietki samonaprowadzające też są super. To jest w ogóle motyw. Depniesz na niego, on się gniecie. Aj, aj, aj. Dobra, zabijemy was tutaj wszystkich, żeby nie było. Właśnie, zmieniłem się teraz właśnie w tą kulkę. Aha. Wysadzającą miny. Dobra, czyli to się już nauczyliśmy. Ale jak w dalszym ciągu robi się te wybuchy? Że... No, tu żeby się nie przysmażyć na tych ogniach. Dobra, udało się. Tutaj na pewno zajrzymy, co tu jest. Opłacało się. No, fajne. Zniszczy się, czy nie? Dobra, zniszczył się. Czyli doszliśmy tutaj do jakiejś windy. Tylko dlaczego ja nie mogę strzelać do góry? To jest pytanie. No ale jest to jedna z gier mojego dzieciństwa, w którą grałem. Ale powiem wam, że tak nie pamiętam już. No coś winda się zaczęła rozpadać. Jest troszeczkę tutaj muzyczka zmieniona. Ale w ogóle widać go na tym czarnym tle. Prawie w ogóle. No ale co? Tak to jest. Jak się nie ma dobrego sprzętu do nagrywania. A może kiedyś nastaną te czasy, że się zacznie nagrywać to czymś bardziej profesjonalnym. Nie od razu Kraków wybudowali.
Lecimy do góry. Tam w ogóle z tyłu za mną to są jakieś jakby, jakby inkubatory i w tych inkubatorach coś tam się znajduje. Nie wiem, nie wiem jak to nazwać. Nie na dół, ja chcę jechać do góry. A tu, tu nie! Kurwa. Myślałem, że już zginąłem. Czy ja muszę tutaj wszystko sprawdzić? No raczej nie. A można sobie po nich pod, po, podeptać jak po troszeczkę motyw jak z Maria. Cóż to znowu wyjdzie? Znowu jakiś gnum. Czyli jeszcze nie mogę nic zrobić. O, o. Twardy jest, powiem wam. Właśnie przywaliłbym mu z tego, z tej broni. I byłoby po nim. Nie wiem, czy ja czasem nie muszę tego, tych oczu zniszczyć, żeby go usadowić. No, jak będziemy tak walczyć. Mhm, koniec energii. Tu widzę, gnum się nie poddaje. No tak sobie możesz strzelać. O ty. Kurde, resztka energii. Jedno dotknięcie i będzie po mnie. A to się ślini i chce mnie zjeść. Wygląda jak jakiś wielki mózg wypluwający jakieś kulki. Zginiesz w końcu. O, udało mi się fuksem.
<clears throat> Mission. Co tutaj takiego jest? Aha, tutaj moje osiągi. Dobra, lecimy dalej. Mm, tu już nie będzie tak łatwo. Ale dali mi, dali mi energię. O, miałem na górę wejść, a nie. No dobra. Idziemy, idziemy. Później kiedyś zrobię wam gameplay właśnie z Amigi z tej gry. Będziecie mieli porównanie, jaka jest oprawa muzyczna i inne rzeczy, i, i troszeczkę graficzna jest inna. To i tak wygląda, jakbym był gdzieś w jakimś... No leć, leć, bo ja nie chcę tego. Aj, i sobie to wziąłem. Leć, leć, bo te fale tu tutaj, z tego co pamiętam, raki plujące. Zobaczymy, czy mi się uda przejść chociaż tą planszę. Chociaż wątpię. Wiem, że chyba trzecia jest pod wodą. Tak, rakietki zawsze dobre są. O nie, ale to zepsułem. Oczywiście po każdej stracie zmniejsza nam się tutaj żywot naszego bohatera. Żywot nie bohatera, tylko energia wydawanych strzałów przez niego. Gdzie ja w ogóle jestem? Takie tutaj zrobili jajca. No. Co mi tutaj chyba... Ach. Następne życie poszło. No i coraz mniejsze strzałeczki. Także nie popisałem się, nie popisałem się.
Tutaj chyba jak się stanie... No, myślałem, że jak stanę na krawędzi, to kolejne życie poszło się dygać. Powiem wam, że nie pamiętam naprawdę, jak się w to grało. Na Amidze. Wiem, że na pewno muszę się... A, tak to nie. Czyżbym tutaj poległ? Gra mnie pokonała, boss mnie nie zabił, a tutaj mnie takie coś pokonało. Trochę śmieszne. Nie, to po prostu trzeba było wyskoczyć. Kurde, głupio straciłem parę żyć. No ale cóż, takie są gry. Co tu się takiego wydarzy? <clears throat> A no tak, zaleje się wszystko wodą. Teraz będziemy pod wodą pływać. Tam bym chciał wejść właśnie, bo tam jest jakaś ta, na pewno by było jakieś życie. Fajnie, że obrywam jakimiś yy, bąbelkami. Ale czy ja tam wejdę, to nie wiem. Czy ja w ogóle mogę wyskoczyć jakoś? Mogę. A, nie zwróciłem uwagi znowuż na energię. A, dupa, walić to. Czekajcie, to tutaj na dół to nie. W dalszym ciągu nie wiem, jak się używa tego. O, właśnie, o to mi chodziło. Ale jak to zrobiłem? Nie wiem. Ponaciskałem wszystko. <laughs> Chyba te dwa naraz. Nie, te dwa. Albo wszystkie naraz. Dobra, jakąś osłonę dali. Nawet, nawet, nawet dobrze, że dali. Elektryzujące rybki. No, to nie jest takie ten. Lecimy, lecimy. Zabójcze fale wodne.
No i co teraz? No, jak na drugą planszę jest naprawdę ciężko. Przydałoby się jakieś, jakaś energia by się przydała. Albo coś. Dobra. Przeszliśmy. Udało się fuksiorkiem. Aha. Czyli nie dali mi energii. Zostało mi jedno życie. Myślę, że słabo będzie tutaj przejść tą planszę. Ale giera jest wkręc- wkręcająca. Naprawdę. Pamiętam właśnie kiedyś przychodziło się ze szkoły, kładło się plecak w kąt, zamiast odrabiać lekcje, odpalało się Amigę i grało się właśnie w to. Coś powiem wam, że kiedyś mi, mi nie przeszkadzało to, że na przykład przechodziłem kilka razy daną planszę. No i co? Ale oprawa muzyczna też jest niezła. Szkoda, że nie mogę odwzorować tych kolorków tutaj, jak kamera nagrywa. Takie jak są tutaj u mnie na telewizorze. Żebyście sobie popatrzyli. No ale co? Może kiedyś nadejdzie wiekopomna chwila. Będziemy nagrywać gameplaye ładniej. Znaczy ja będę. Ale póki co trzeba się zadowolić tym, co jest. Jeżeli komuś pasuje. Eee...
Tak się rozumiem, właśnie i tak dużo lekcji później miałem zawalonych przez to w szkole podstawowej, bo sobie właśnie grałem na Amidze. W to i nie, ty-, nie tylko w to. Było tych, było parę właśnie tych dyskietek. Gdzieś się tam zawsze przegrywało, coś się kopiowało, coś się pożyczało. Między tymi ko-, ko-, kumplami z klasy i nie tylko, i w szkole. Ale to chyba każdy tak robił w tamtych czasach. Czy każdy, kto miał komputer, tak? Bo ci, co nie mieli, no to raczej... Bo też zdarzali się tacy, co też nie mieli, tak? A później jakoś to przeminęło. Nastała era pecetów, tak. Niestety Amigi i te wszystkie inne konsole poszły w bok, w kąt. No a dzisiaj niestety stały się czym, tym, tym, czym są dzisiaj, tak? Czyli retrem, no i najgorzej to, że niestety jest to drogie wszystko. Przecież moim zdaniem le-, fajniej by było, jakby to, jakby to było naprawdę w przyzwoitych cenach i można byłoby się z tego cieszyć. Nie, te kurde. Wszyscy mnie tutaj ryzają. Ja gadam, a... Dobra, dali mi jakąś energię. Pewnie znowu trafię na jakiegoś wielkiego gluta, która mi, który mnie pożre, a zostało mi tylko jedno życie. Bo tam straciłem. No nie, wiedziałem, wielka ośmiornica. O właśnie, już sobie przypominam tą ośmiornicę. Dawaj te, te, te moce. Muszę jakoś te macki rozwalić. Moce! Kurde, ze stresu się nauczyłem. To jest ośmiornica cyborg. Z tego co pamiętam. Kurde, no nie mogę wyjść spoza jej tych... Właśnie, ja muszę wyjść, ona musi dostawać w głowę. Bo inaczej nic z tego nie będzie. Ale dupy dałem z tym. Tak to ja sobie mogę z nią walczyć do bólu. No, otwórz, otwórz macki. Nie.
Właśnie, ona musi dostawać w to oczko. Nie wiem, czy wy to dobrze widzicie, ale staram się jak mogę. Uciekaj. Kurde. Nie. Dobra, mam jeszcze jedno życie. Podejrzewam, że ta wielka ośmiornica dokona mojego żywota. To już jest jeden z takich... Ale muzyczkę dali, kurde, normalnie. Tak, ale ona tutaj nic nie robi. Dobra, czyli jest... Dobra. Pamiętam zawsze z kumplem, żeśmy się z tego śmiali, że to jest ośmiornica Terminator, bo tak to jej oko właśnie wyszło, nie? Ale udało się, kurde, tak się zagadałem na resztkach, na resztkach życia. Czyż ja bym wypłynął na powierzchnię, czy dalej będę się tutaj męczył w tej wodzie? Nie, idziemy na powierzchnię teraz. Czyli dwie misje przeszedłem, czyli jeszcze nie jestem taki słaby w to, jak myślałem. Chociaż myślałem, że polegnę. Tutaj. <laughs> Congratulations, you complete. Complete. Mhm. A to to już koniec gry? Wow. Dwie plansze. Hmm. No tak. No ale dobra, można to zaliczyć jako przejście całej gry. Tak, zapomniałem właśnie, że jak się ustawia to na easy, to tylko dwie plansze są, a na normalu jest dalej, nie? Ale dziwne. Chyba że to jakaś demówka. No ale dobra, tak czy siak. Fajnie się grało. Fajnie było spędzić te dwadzieścia parę minut. I no co. Dziękuję za uwagę i cześć. Trzymajcie się.